Zwłaszcza zimą zdarza się, że my gdzieś się spieszymy, a samochód nie chce odpalić. Zazwyczaj w takich sytuacjach prosimy o pomoc znajomych lub dzwonimy po pomoc drogową. Ale od czasu, gdy powstały jump startery, jest to całkowicie zbędne. A jump starter Utrai J S trzydzieści dzięki swojej potężnej mocy jest w stanie uruchomić nawet samochód dostawczy z ogromnym silnikiem i to nie jeden raz. Urządzenie Utrai J S trzydzieści to nie tylko jump starter, bo dzięki temu wielofunkcyjnemu urządzeniu jesteś w stanie napompować koło Twojego samochodu i to nie jedno, bo ten kompresor jest w stanie napompować cztery koła, nie tracąc swojej mocy. Możesz go wykorzystać jako powerbanka, który naładuje Twojego drona, kamerę, telefon i co tylko chcesz. Posłuży Ci jako mocną latarkę lub sygnalizator S O S, albo też jako światło ostrzegawcze, ale jakby tego było mało, to producent dał nam zupełnie gratis interfejs diagnostyczny O B D dwa, który możesz podłączyć do swojego samochodu i za pomocą własnego smartfona z darmową aplikacją zdiagnozować swój pojazd lub skasować błędy. Ale co ważne, Utrai J S trzydzieści ma rewelacyjnie rozwiązane zabezpieczenia i dzięki temu nawet taki ignorant jak ja nie jest w stanie spalić ani samochodu, ani samego urządzenia, bo nawet gdy pomylisz plus z minusem, to dostaniesz ostrzeżenie i dlatego też zdecydowałem się na pokazanie tego jumpstarteru na moim kanale YouTube, bo uważam, że tego typu urządzenie powinno być w każdym samochodzie obok apteczki, a teraz możesz je mieć naprawdę w rewelacyjnej cenie. Mamy okres wyjątkowych promocji, a żebyś nie pomylił oferty, pozostawiam Ci link w opisie do tego filmu i w pierwszym komentarzu dokładnie do tej oferty, z której ja mam mojego jumpstartera. I jeśli uda mi się uzyskać dla Was kod rabatowy, to z pewnością również znajdziecie go w opisie mojego filmu. A dlaczego akurat to urządzenie rozruchowe polecam? Po pierwsze z uwagi na bardzo dużą moc, bo aż szesnaście tysięcy miliamperogodzin. Po drugie, doskonałe zabezpieczenia, żeby nie uszkodzić ani samochodu, ani naszego urządzenia. A po trzecie, wielofunkcyjność. Biorąc pod uwagę cenę, moc i wszechstronność, uznałem, że to jest najlepsza oferta. Zwłaszcza że w tej cenie około trzystu złotych dostajemy bardzo bogaty zestaw. Nawet ten case, w którym dostajemy nasze urządzenie, jest bardzo elegancki, sztywny, odpowiednio zabezpiecza nasze urządzenie. Producent pomyślał nawet o takiej przegródce, żeby przypadkiem nie zarysować wyświetlacza. A z lewej strony schowano sporo dodatków, w tym dwie instrukcje, bo jedna dotyczy urządzenia, a druga obsługi interfejsu diagnostycznego. Dostajemy porządne przewody z klemami, dzięki którym uruchomimy rozruch nawet w dostawczaku z dużym silnikiem diesla. Przewód to osiem A W G, a klamry są miedziane. Ale ogromną rolę odgrywa ta elektronika, która ma aż dziesięć zabezpieczeń. Na tyle mamy informację o statusie urządzenia, a z boku przycisk. Jak korzystać z tego urządzenia pokażę Wam na końcu tego filmu podczas testów. Ponieważ ten jump starter jest również kompresorem, otrzymujemy odpowiedni przewód do pompowania, a także końcówki, bo możemy napompować nie tylko koło samochodowe, ale także materac, piłkę, cokolwiek chcemy. Dostajemy także konwerter D C do zapalniczki, przewód U S B typu C do U S B typu A, a także rękawiczki, na przykład żeby się nie pobrudzić przy otwieraniu maski od samochodu, ale rewelacyjnym dodatkiem jest właśnie ten interfejs diagnostyczny O B D dwa. Do niego mamy osobną instrukcję obsługi, tam mamy kody Q R do pobrania aplikacji bezpłatnej i na Android, i na iPhony. Wystarczy włożyć te urządzenie do naszej kostki diagnostycznej w samochodzie, połączyć smartfona poprzez Bluetooth z tym urządzeniem, a następnie widzimy na żywo, co się dzieje z naszym pojazdem. Mamy wszystkie parametry, mamy kody błędów, możemy je skasować, aplikacja ma również język polski. No i przede wszystkim należy podkreślić, że w cenie około trzystu złotych dostajecie tak wiele, bo dostajecie interfejs diagnostyczny, bardzo mocny jump starter i to z zabezpieczeniem elektronicznym, plus bardzo dobre klamry i grube przewody. Sprawdźcie sobie w sklepie, ile kosztują same przewody z dobrymi klamrami. A do tego macie jeszcze samo urządzenie, które możecie wykorzystać nie tylko jako latarkę, ale również jako powerbanka, na przykład podczas urlopu w plenerze. Ale od początku jest duży czytelny wyświetlacz i sześć przycisków. Dwa górne to plus i minus, na przykład do zmiany parametrów kompresora. Środkowy lewy odpowiada za latarkę, a prawy za włączenie i wyłączenie urządzenia. Dolny lewy odpowiada za przełączenie pomiędzy automatycznymi trybami kompresora, w zależności co chcielibyśmy napompować, a jeśli go przytrzymamy, to możemy przełączyć na przykład pomiędzy barami, albo na przykład kilopaskale, albo także metry kwadratowe. Każdy z tych trybów możemy sobie dodatkowo ustawić poprzez plus lub minus, a żeby włączyć kompresor, wystarczy nacisnąć prawy dolny przycisk. Przewód do pompowania wkręcamy z boku, te miejsce jest odpowiednio oznakowane, a poniżej mamy gniazdo do podłączenia naszych przewodów z elektronicznym zabezpieczeniem. Te gniazdo jest odpowiednio zabezpieczone gumową uszczelką. Wystarczy wpiąć nasze przewody, zaświecą się kontrolki, naprzemiennie zielona z czerwoną, ale po chwili będzie świeciła już tylko zielona ciągłym światłem, wtedy urządzenie jest gotowe do użytku. Nie musimy włączyć naszego jumpstartera, wystarczy wpiąć same przewody z tą elektroniką. Gdyby diody nie przestały migać, to po to mamy z boku ten mały przycisk, wystarczy go chwilę przytrzymać i urządzenie się zresetuje.
Skoro ten jump starter ma nam służyć również jako power bank, to musimy mieć wyjścia. I mamy po pierwsze wyjście D C, one nie służy do ładowania naszego jumpstartera, ale możemy sobie pod nie podpiąć wszystko, co ma wtyk zapalniczkowy. Mamy dwa wyjścia U S B typu A, osiemnaście watów i szesnaście watów, o ile dobrze pamiętam, a także U S B typu C, ale to jest wejście. U S B typu C input służy do ładowania naszego jumpstartera. Jeśli tam podłączycie swój telefon, to niestety rozładuje się. Pamiętajcie, że jak chcecie cokolwiek ładować, to podłączajcie pod U S B typu A, a z drugiej strony U S B typu C lub taka końcówka, która służy do ładowania waszego urządzenia. A że Utrai J S trzydzieści ma sporą moc, możecie naładować parę telefonów, drona, tablet czy cokolwiek chcecie. Samo urządzenie jest naprawdę bardzo dobrze wykonane, nie mam żadnych zastrzeżeń, waży zaledwie kilogram. Na odwrotnej stronie wyświetlacza ma dużą lampę, w dodatku otwieraną. Do funkcji latarki jeszcze za chwilkę wrócę. Na dole urządzenia mamy opisane wszystkie parametry i gniazda. Ten jump starter jest bardzo kompaktowy, bo ma zaledwie dwadzieścia trzy centymetry wysokości, pięć centymetrów głębokości i dwanaście centymetrów szerokości. Ma on bardzo fajne dwa uchwyty, które ułatwią nam nie tylko przenoszenie, ale możemy go gdzieś zawiesić po to, żeby latarka nam ładnie świeciła. A samą latarkę załączymy tym środkowym lewym przyciskiem. Gdy go raz naciśniemy, to się włączy standardowa latarka. Gdy ponownie włączy nam się mocna lampa. Kolejne naciśnięcie to mruganie w trybie S O S. Następnie mamy zwykłe miganie białym światłem, a ostatnie to miganie czerwone. Moim zdaniem te czerwone światło może być naprawdę bardzo przydatne, zwłaszcza gdybyśmy gdzieś na drodze mieli jakąś awarię bądź kolizję i chcielibyśmy inne pojazdy ostrzegać przed niebezpieczeństwem. Te latarki z pewnością przydają nam się w różnych sytuacjach, także w domu, na rybach albo pod namiotem. Ale już chyba wystarczy tego ględzenia, przechodzimy do testów i podsumowania. Jump starter Utrai J S trzydzieści bez trudu poradził sobie z bardzo mocnym quadem, bo o mocy siedemset pięćdziesiąt. Bez trudu za pierwszym razem go uruchomił, nie tracąc przy tym swojej mocy. Praktycznie od razu sprawdziliśmy, czy drugi raz również odpali quada i jak zaraz zobaczycie, a przede wszystkim usłyszycie, poradził sobie z tym bez problemu. Po dwukrotnym rozruchu tego mocnego quada przeszedłem do B M W, który ma trzylitrowy silnik benzynowy, sześciocylindrowy, a takie samochody potrzebują naprawdę mocnego kopa do rozruchu. Ponownie Jump starter Utrai poradził sobie z tym testem znakomicie, dwie próby i za każdym razem od razu B M W zapalało. Ale pamiętajcie, że dioda musi świecić na zielono. Jeśli mrugają zielona i czerwona, to urządzenie nie jest w gotowości. W takiej sytuacji musimy przytrzymać przez trzy sekundy ten boczny przycisk. Chociaż w większości przypadków, gdy tylko podłączymy naszego jumpstartera do plusa i minusa, Urządzenie automatycznie będzie gotowe do pracy przez kolejne sześćdziesiąt sekund. Co ważne, za każdym razem test był przeprowadzany na tym samym urządzeniu i bez dodatkowego doładowania. Kolejny test rozruchu przeprowadziliśmy na samochodzie dostawczym, którym jest silnik o pojemności dwa i dwie dziesiąte litra, w dodatku diesel. Większości z Was doskonale wie, że tego typu silniki potrzebują dużej mocy do rozruchu. Jumpstarter J S trzydzieści poradził sobie z rozruchem doskonale zarówno w przypadku B M W, Quada i dostawczaka z silnikiem diesla, zachowując przy tym ponad połowę swojej baterii. Dlatego chciałem przeprowadzić kolejny test na ciężarówce. Niestety nie przemyślałem tego, bo duża ciężarówka jest zasilana poprzez akumulator dwadzieścia cztery wolty, a nie dwanaście woltów, dlatego przeszedłem do testu kompresora. A sam test przeprowadziłem nie na jakiejś malutkiej oponie, tylko na kole osiemnastocalowym z oponą dwieście trzydzieści pięć na pięćdziesiąt. Tego typu koło z busa wymaga aż trzy przecinek jeden bara i jak widzicie, pompowanie zacząłem od jednego bara, ale zauważcie też poziom naładowania urządzenia, bo ten jump starter jest już po dwukrotnym rozruchu mocnego quada, dwa razy odpalił trzylitrową B M K sześcioma cylindrami, no i jest już przecież po testach odpalania dostawczaka z ponad dwulitrowym silnikiem diesla, a pomimo to ma nadal trzy z czterech kresek baterii. Myślę, że jest to naprawdę bardzo dobre osiągnięcie i dlatego szczerze polecam Wam tego jump startera od firmy Utrai, zwłaszcza że kosztuje on około trzysta złotych. W opisie do tego filmu macie kod rabatowy, jednak AliExpress często zmienia kody, dlatego ten kod będzie działał tylko do czwartego grudnia i wykorzystując go, za tego jumpstartera zapłacisz poniżej trzystu złotych. I od razu też dodam, że ja na sprzedaży tych jumpstarterów nie zarabiam. Moim zyskiem z tych testów są wasze łapki w górę i ewentualne subskrypcje kanału, za które z góry dziękuję. Wracając do kompresora, to oczywiście możemy nim napompować również nasz motor, quad, rower, piłkę, materac, cokolwiek tylko chcemy. Mamy zapasowe końcówki, dlatego uważam, że to urządzenie może być fajnym pomysłem na prezent, nie tylko dla kierowców, ale także dla osób, które często wyjeżdżają na biwak. Czasami sytuacje nas zaskakują i jeśli mamy tego typu urządzenie w bagażniku, możemy je wyjąć i użyć choćby do dopompowania koła albo naładowania telefonu. W przypadku awarii silnika mamy mocną lampę, możemy ostrzec innych kierowców, ale także pamiętajmy o tym rewelacyjnym gratisie w postaci interfejsu diagnostycznego. W połączeniu z bezpłatną aplikacją zyskujemy dodatkowe możliwości. Serwisy samochodowe za samą diagnostykę inkasują więcej niż te urządzenie kosztuje. Ale żeby nie przedłużać, to skrócę te pompowanie koła, bo trwało to osiem minut. Pamiętajmy, że jest to duża opona. Ważne, że tak mały kompresor podołał. Do tego sam się wyłączył, gdy osiągnął już swój zaprogramowany pułap i po tych wielu testach rozruchu, a także pompowania koła, nadal mamy ponad połowę baterii.
Jeśli macie dodatkowe pytania, śmiało napiszcie je w komentarzu, a ja już Wam serdecznie dziękuję za uwagę. Do następnego razu, cześć!